No, <clears throat> ktoś opróżnił mieszkanie. Takie dosyć fajne. Ale ja takie coś to nie lubuję się. Na giełdę, no może tam ktoś kupi. Co tam jeszcze? Pędzelki. Dobra. Co dalej? <clears throat> Pędzelki wezmę, bo często używam. <clears throat> Dobra, na razie się wyłączę. Jak coś znajdę fajnego, to <clears throat> zrobię podsumowanie. <clears throat> No taki fajny dywanik na ścianę. To się sprzeda na bank. Piękne to jest <clears throat> i w idealnym stanie. To biorę na bank. To ze cztery dychy będzie można za to wziąć. Na bok. Decha ja używam, bo to jest Bóg. Na rękojeści do noży. Potem tu jest fajny poradnik gospodarstwa domowego. Pędzelki, no już wiadomo. O, takie jakieś tam korytko drewniane, to też się sprzedaje. Dobra, pędzelki dratwę to ja wiążę cewki do wykrywacza. I to jest bardzo ciekawy kamień. To jest naturalne, to nie jest jakieś tam klejone, tylko oryginał. Bardzo ciekawa jakaś tam do tortu. Może sreberko, może nie, nie wiem. A olejek to na przykład do paliwa, czy no jakieś tam des deski. No i to by było tyle, no. Jadę, jadę na składnicę złomu, bo tak po drodze wjechałem i, i to by było tyle. No, znowu skarby. <laughs> Koło, kurde, ekstra. Zabieram to, kurwa. Kocham się w rowerach. <clears throat> Przednie zawieszenie z kołem. Świetne. To dobrze, że nie było <clears throat> złomiarzy, bo by to zaraz połamali.
To lampy to nie interesują mnie. Tu jest. Dobra, wszystko po kolei. A, tu są jakieś komputery. Zajebista lutownica. Dobra, może inaczej. Najpierw zobaczę, co tu warte, to jest komputerów trochę. Jak wyciągnę to wtedy, to nagram do końca. <clears throat> Zobaczcie, jaki zajebisty plecak. Nie wiem, czy to nie Bundeswehra, bo coś tu jeszcze maski przeciwpyłowe. Dobra, ja muszę to rozpakować, bo to będzie nie robota, ale zajebisty.